Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Transformers. On jest nagrywany po tamtym i przepraszam za brak dźwięków w tamtym. Wyłączyłem się mikrofon. Dobra. Max, to jest już maksymalne ulepszenia. I teraz będę... Starczy nam, dobra. I wchodzenie broni. Teraz w to. A to już jest niepotrzebne praktycznie mi, bo nigdy nie używam turbo. Dobra. Wybierzmy strefę. Krajobraz miejski. Pięknie. Dobra. Wybierzmy strefę. Zabierz Sama Witkiskiego do muzeum, gdzie spotka się z Jenniferem. A, Jetfire'em, a następnie obroń muzeum przed atakami. A skąd wiesz, że tam będą ataki Breakway? Dobra, wybierzmy misję. Ironhide. Aha, bo nie mamy Breakwaya. Jej, Ratcheta wezmę. Będę się leczył. Jej, dobra. Entuzjazm już zahamowałem. Nie chcę twojego monologu słuchać. 10 wrogów w powietrzu.
Zgłasza się Breakaway. Okolica zabezpieczona. Idź po chłopaka i rozpocznij misję.
Bo muszę. Jak ty mnie... Wow! A się trochę pobawię. Da się... Aha! A. Tramwaj, tramwaj, zniszczycie tramwaju. Bum, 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 bum. <laughs> Haha! Trafiłem. Dobra. Wow. No bo umiejętność. Dobra. Zobaczmy. Tak. Tylko to mam. A, to nie tutaj.
Wróg się zbliża. Możliwe opóźnienie.
Ratchet odnosi obrażenia. Atakuje Ratcheta. Otwieram ogień do celu.
No.
Straciliśmy jednostkę. Atakuje Autobota.
Uważaj na siebie, Autobocie. Odnosisz obrażenia.
Cel odnosi obrażenia. Cel Ratchet trafi.
Bardzo, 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 bardzo. Źle. Dobra.
Potwierdzony. Namierzam Ratcheta.
Teraz
Jednostka Decepticon wyeliminowana.
Wróg trafiony. Nie pozwólcie mu wstać.
Miej na oku wskaźnik zniszczeń, Autobocie.
Rozpoczynam ostrzał.
Czy oni się nie nauczą?
Potwierdzam zgon. Niezła robota.
ja też potwierdzam zgon. Szczerze nie Brickwaya, ten zobaczył jakąś samą mordę. Ależ
Pamiętasz Simonsa z sekcji szóstej? Pracuje w delikatesach swojej mamy. Tak, niezły awans, ale może wiedzieć, czego chcą ode mnie Decepticony, więc muszę się z nim zobaczyć.
pracuję w delikatesach na rogu. Tu, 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 tu.
To są te delikatesy. Podrzuć mnie pod wejście.
Nie, nie, tylko nie to. Dobra, podrzucę cię pod to wejście, no.
Zostań tu! Muszę zadać Simonsowi kilka pytań, zaraz wrócę.
Autobocie, bądź ostrożny. Nieprzyjaciel się zbliża. Jesteś atakowany.
Sprzątnijcie tę Decepticonę.
Strzelam do wroga. Namierzam.
Nie daj się rozwalić. Nie możemy sobie pozwolić na stratę chłopaka.
Atakuję Autobota. Strzelam. Wrogi cel trafiony. Jednostka Decepticon wyeliminowana.
Cel namierzony.
Uważaj na siebie, Autobocie. Odnosisz obrażenia.
Nic z tego nie wynika.
Atakuje Ratcheta. Ratchet odnosi obrażenia. Atakuje Autobota. Rozpoczynam ostrzał.
To nie jest już masakra, to jest...
Wrogi cel trafiony.
Poziom zniszczeń bliski krytycznego.
Decepticon ranny.
Teraz moja kolej. Naprawia, ale nie umiesz walczyć. Atakuje Ratcheta. Cel Ratchet, trafienie potwierdzone. Nacieram na wroga. Nacieram na Autobota.
Miej na oku wskaźnik zniszczeń, Autobocie.
No...
O, słabiutko.
Co?
Strzelam do celu.
Musimy ten budynek bronić jeszcze?
Wróg odnosi obrażenia.
Decepticon ranny.
Alianci są pod ostrzałem. Decepticon zdezaktywowany. Ratchet namierzony.
Nie daj się rozwalić. Nie możemy sobie pozwolić na stratę chłopaka.
Autobot w zasięgu. Atakuje Ratcheta.
Bezpośrednie trafienie wygląda na zszokowanego.
Straciliśmy jednostkę.
Dobra, bierzcie go.
Jestem atakowany. Odpalam.
Uważaj na siebie, Autobocie. Odnosisz obrażenia.
Ratchet, trafienie potwierdzone.
Ja cię kręcę, co to jest?
Namierzam Ratcheta. Decepticon zdezaktywowany.
Decepticon ranny.
No dlaczego mam minus tyle?
Ratchet namierzony.
Namierzam cel.
Proszę. No błagam was.
Widzę wroga. Ratchet odnosi obrażenia.
Chłopak jest w środku. Wróć do punktu zrzutu.
Hej, szybciej, ruszaj się, musimy się dostać do muzeum.
Jak muzeum będę musiał bronić, to ja to mam
Muszę znaleźć jakiegoś starego Autobota zwanego Jetfire. To jakiś super twardziel z dawnych czasów i wie wszystko o Decepticonach. Simmons powiedział, że on może mi wyjaśnić, czego one ode mnie chcą.
Zbliżasz się do muzeum. Znajdź na radarze nowe koordynaty, Autobocie.
To tu, postaw mnie!
Przepraszam za to nagłe cięcie. Muszę sobie mikrofon poprawić. Ale już jest tak. <clears throat> Dobra, musimy go postawić tutaj.
Dzięki za podwózkę. Dam ci znać, gdy już znajdę Jetfire'a. I nie wpuszczaj tu nikogo.
Masz towarzystwo, przygotuj się na kontakt.
Noż ja cię kręcę.
Otwieram ogień. Ratchet, odnośnie obrażenia.
Decepticon ranny.
Nacieram na wroga. Nacieram na Autobota. Rozpoczynam ostrzał.
Przywalcie Decepticonom tym, co macie.
Namierzam Ratcheta. Straciliśmy jednostkę.
Wróg doznaje obrażeń. Wróg trafiony. Nie pozwólcie mu wstać.
Polegniesz tu, Autobocie. Pod ostrzałem. Niesamowite.
O, to będzie niezłe.
Decepticon zdezaktywowany. Namierzam Ratcheta.
Oni doznają obrażeń.
Cel Ratchet trafienie potwierdzone. Straciliśmy jednostkę.
No, super.
Strzelam do celu. Atakuję Ratcheta.
Misję eskortować
Nacieram na Autobota.
Uwaga na tyły.
Jakiś śmiech.
Decepticon ranny. Przywalcie ich.
Miej na oku wskaźnik zniszczeń, Autobocie.
Autobot w zasięgu.
Czy oni się nie nauczą? Chodź i sobie weź. Bezpośrednio trafienie.
Nie daj się rozwalić. Nie możemy sobie pozwolić na stratę chłopaka.
Otwieram ogień do celu.
Chodź i sobie weź.
Wróg w zasięgu wzroku.
Czy oni się nie nauczą?
Atakuję Autobota.
Uważaj na siebie, Autobocie. Odnosisz obrażenia.
Wróg doznaje obrażeń. Decepticon ranny.
Cel namierzony.
Miej na oku wskaźnik zniszczeń, Autobocie.
Chodź i sobie weź.
Atakuję cel. Autobot w zasięgu. Namierzam Ratcheta. Nacieram na wroga.
Decepticon ranny.
Nie daj się rozwalić. Nie możemy sobie pozwolić na stratę chłopaka.
Na mnie to możecie liczyć, tak?
Serio? To już wszystko?
Ja mam nadzieję.
Autobot w zasięgu.
Uff.
Już się nie nadaje do lotów międzykontynentalnych. Użyjemy więc transwymiarowego mostu kosmicznego.
Serio? Mostu kosmicznego. Generalnie to byłby mój pierwszy raz, szefie. Musimy mostem? I czemu Egipt?
Nie bądź durniem, chłopcze. Inskrypcje, żniwiarz słońc. Te rzeczy, które opisujesz, znajdują się w Egipcie. No to ruszamy!
Wow.
Chodź i sobie weź.
No to dobrze. Bez medalu mi to wystarczy. Mhm. No. To teraz do Egiptu, tak?
Misja została wykonana. Chłopak jest bezpieczny.
Przynajmniej od Decepticonów. Mam nadzieję, że ten kosmiczny most wytrzyma. Jetfire już nie jest taki młody jak kiedyś.
Jetfire jest stary, ale mądry. Jeśli ktokolwiek może odkryć, czego Decepticony szukają, to właśnie on.
Ponieważ ta wojna nadal trwa, to musimy być bardziej ostrożni. Za bardzo obrywamy podczas walki.
Ale wygrywamy.
Jeśli tak dalej pójdzie, to nasze pancerze nie wytrzymają i to nas zniszczy, a nie Decepticony.
Chociaż sam opuścił Stany Zjednoczone, to nasi wrogowie nie. Zostaniemy tu i zniszczymy ich.
Są 3 nowe misje dostępne. Dobra.
Czyli nie tak dużo. No to bijemy w to. O, to tak. Ja chcę sobie jeszcze na coś popatrzeć. Tutaj mamy wyścig. Tutaj mamy coś innego. A jak nas tutaj mamy D6, no i chyba ruiny Kairu. No to to będziemy mieli. I Kair jest naszą ostatnią misją dokładnie. Aha, dobra. No to cześć.